Dzień dobry, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony Sebulba i to jest taki pierwszy filmik z unboxingu na moim kanale. Zamówiłem sobie ostatnio jedną gierkę, znaczy kilka gierek i pomyślałem, że e, mógłbym to nagrać, jak rozpakowywuję, także bierzemy się, jest paczuszka, więc lecimy. Tylko nie wiem, jak sobie jedną ręką poradzę, ale aha. Zaraz, czekajcie. Dobra. Po prostu zamówiłem sobie jedną klasykę, tak naprawdę można powiedzieć, i e, nie widziałem na YouTubie nigdzie, znaczy albo mało, albo, albo nie widziałem w ogóle e, tej gry, więc pomyślałem, że może ktoś by chciał sobie zobaczyć, co jest w tej paczce, może ktoś jest zainteresowany albo coś, więc dobra. Odkryte. Wyciągamy. Czekajcie. Dobra, jest. Czekajcie chwilę. No, okej. Do wyrzucenia. Tam jest co? Chwila jeszcze. A, folia bąbelkowa. Będzie się czym pobawić później. Paragonik to nie. Co my tu mamy? Need for Speed Collector Series. Co mamy? Underground jeden, dwa i Most Wanted. Tak. Zgadza się. Most Wanted numer dwa, jeden. Tak, zgadza się. Dobra, co my tu mamy na pudełeczku? Tu jeszcze jakiś papierek się zategował. Aha, opis, opis każdej gierki. I tu co jest? Wymagania. No dobra, no to co? Bierzemy się chyba do rozpakowywania tego. No oczywiście folia. Czekajcie, mam tu gdzieś nóż. Dobra, to kawałek poszło. Ok. W sumie sam właśnie się zastanawiałem, bo szukałem, yy, gdzie byłem zainteresowany już od dłuższego czasu kupnem tej, tej edycji, a nigdzie nie mogłem znaleźć tak naprawdę, co się w niej znajduje, także dobra. Eee, możecie mi wybaczyć to nagrywanie, bo sam nie wiem, jak to właśnie, żeby dobrze było widać wszystko, ale tak. A to po kolei może wyciągnę, albo tak wyjedzie. Wyjedzie czy nie wyjedzie? Jest.
Ok. Tutaj mamy całkiem, no całkiem fajne pudełko, to będzie sobie mogło stać gdzieś na szafeczce. Dobra, to sobie odejdźmy. Aha, to jest z tyłu wszystko, dobra. E, mam nadzieję, że nie ma żadnych kodów ani nic. Mm, Underground jeden. O, stara gierka, kurde, tyle wspomnień z nią związanych. Co my tu mamy z tyłu? Czekajcie. O właśnie. Nie widzę dobrze tego. A E A Games mi zaznacza aparat. To jest dziwne, ale okej. Aha, opis ogólny. Tutaj jakieś grafiki z gry. Oczywiście jakaś kobitka. Dobra, to na razie odłożę. Następnie jest co? Underground dwa. A, też kurde. Świetna giera. Z tyłu co mamy? Tak samo grafiki e, opisane mniej więcej, co się w grze znajduje. Minimalne wymagania, dobra. I Most Wanted. E, ten pierwszy, żeby nie mylić z tym najnowszym. Pierwszy Most Wanted też. Kurde, to były czasy ta gra. Most Wanted, no to już miało nawet niezłą fabułę, znaczy niezłą fabułę, może nie była niezła, tylko taka trochę kiczowata można powiedzieć, ale miało fabułę już i się całkiem fajnie jeździło. Dobra, to może po kolei zobaczymy jeszcze, co tu jest w środku. Czekajcie, tylko muszę sobie dobrze to przytrzymać. Aha. O, kurde, no z której strony się tu zabrać za to? Tutaj? A, od czego mam nóż? Dobra, wbił się. Jest, wbił się. Dobra, poszło. Jakoś poszło. Do wyrzucenia. Nożyk gdzieś z boku. Dobra, zobaczymy. Most Wanted. Teraz tylko czy ja otworzę? A, otworzyłem. Co mamy w środku? Płytka z grą. Kurde, fajnie wygląda. Jakoś ta płytka mi się spodobała. Co my tu mamy? Czy to instrukcja jakaś? Eee...
Dobra, nie ma... A, jest kod jakiś, dobra, to nie. A, mamy instrukcję w języku angielskim. Czekajcie, żeby to dobrze było widać, tak? Jest widać czy nie widać? Dobra, mniej więcej widać. A, instrukcja ogólnie taka do gry. Tak? Tak. A to, a to. Dobra, to z tyłu muszę uważać, tam z tyłu jest kod. Aha. Dobra, to bierzemy. To było Most Wanted. Teraz następne pudełeczko. Co mamy? Underground dwa. Czekajcie, sobie tak ustawię. A, przewróci się. Czy tu nie ma jakoś tego do złapania? Nie. To trzeba sobie poradzić inaczej. No dobra, powinno teraz pójść tak jak i z tamtą. Mm. Ucieka mi obraz. O, właśnie, już poszło, już. A i czasami nie lubię tych folii całych i odkrywania tego. Dobra. Dobra, folia do wyrzucenia. Pudełko Underground dwójeczka. Otworzyło się, otworzyło się. Oj, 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 oj. Co my tu mamy? Znowu płyta z grą. O, tutaj C D jest. No tak, niby stara gra, no to jest na dwie C D. Yy, tutaj mamy znowu... Czekajcie, to wyjąć to jest... Dobra, jest instrukcja z grą, tylko sprawdzę, czy nie ma kodu. No jest jakiś kod, to nie pokazuję. Yy, co mamy tutaj? Dysk drugi niby, tak? W środku jest, powinien być. Kurde, nie to patrzę. Yy, jest druga płytka. Chwila. No, jest druga płytka, dobra. Eee, co my tu mamy? Instrukcja, pewnie to samo co i tam. Ostrzeżenie o epilepsji, wymagania sprzętowe, instalacja, deinstalacja, DirectX, ta standardowa. O, opis mamy tego, widzicie? Screena z gry, tylko kurde, ręka mi się trzęsie. Słabo widać, ale... Dobra, i tu mamy ogólną tą instrukcję.
Tak. No to podejrzewam, że w tamtym trzecim pudełku będzie to samo, co do tej pory było. O, dobra, weźmiemy sobie trzecie pudełeczko. Poleciało, nie poleciało? Oj. O, to mi, to mi najsprawniej poszło. Wypadł z tym. Kurde, ile tej folii się tam zebrało. Yy, dobra. A, to oglądaliśmy. Teraz mamy tutaj znowu. O, tu jest problem. A, dobra, otworzyło się. Co mamy w środku? E, płyta też C D jeden. No, w sumie nie ma co się dziwić, stara gra. A zaraz sprawdzę gdzieś, yy, jeśli nie na pudełku, to na internecie, który to jest rok. Czekajcie, bo... O. A może jest z tyłu na pudełku. I nie widzę nigdzie. No dobra. E, to mamy tak. Chwila, muszę sobie rękę poprawić. Ok. Um, Co my tu mamy? Znowu instrukcja. Czekajcie, to jest serial. Jest klucz, dobra, to nie pokazujemy. W sumie nie wiem, do czego te klucze, przecież to nie ma ani na Originie, nie działa, ani na Steamie. Po prostu taki pewnie przy instalacji, jak z reguły było w tych starszych grach. A tutaj to samo co przy Undergroundzie dwójce, tam DirectX, instalacja, epilepsja i te sprawy. A, główne menu, screen, e, słabo widać, to nie będziemy tego pokazywać dokładnie. Ale to była gra, kurde, bo jedna z moich pierwszych gierek, miałem komputer swój kiedyś. Wow. No tu jakieś numery, tu instrukcja, dalszy ciąg, yy, pomoc klienta. To sobie odłożymy. A tu druga płyta pewnie. Tak? Dysk, no dysk dwa. Powinna być w środku. Jest w środku. Trzeba, kurde, wszystko sprawdzić za każdym razem. Eee, czy to jest to? Chwila, czekajcie. No byłaś.
A, podejrzewam, że to będzie to inny kolorek płytki. Dobra, instrukcję damy tu, włożymy. Zamkniemy pudełeczko jeszcze raz cały na wszystkie trzy. O, to się właśnie znajduje w edycji e, edycji, jak to, jak to się można nazwać, Collector Series, ale to jest no, no dla kolekcjonerów takich starszych gier, podejrzewam pewnie. I takie fajne pudełeczko z tekturki do wsadzenia sobie wszystkich trzech. No dobra, ludzie, to by było na tyle. Pierwszy mój unboxing. Mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali w komentarzach i powiecie, co było dobrze, co było źle i ogólnie wasze wrażenia. Gierki, no raczej nie będę ich nagrywał, chyba że Most Wanteda, ale to też nie, nie jest powiedziane, ale no bo one się nie nadają tak naprawdę do, do YouTube'a, do nagrywania. Ale może jakiś tam pojedynczy materiał. Na pewno sobie będę w nie grał gdzieś tam w międzyczasie, bo to ostatnio miałem chęć właśnie na starszego Need for Speeda, a gdzieś to na Allegro znalazłem tak naprawdę tą aukcję i, i kupiłem. No, także widzę, edycja całkiem, całkiem niezła. Trzy gierki yy, klasyczne. Także dobra, nie przedłużając, to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć.